Zrobimy sobie przekaz dla wagi, barana, lwa i ryb. Także jeśli masz takie znaki w swoim kosmogramie, ascendent, znak słoneczny, znak księżycowy bądź znak wedyjski, to zapraszam Cię serdecznie na to czytanie. Zobaczymy sobie, co tam dla Ciebie, jaka informacja dzisiaj dla Ciebie, co powinnaś teraz, moja piękna duszyczko, usłyszeć, co się do Ciebie zbliża. Powiedzmy sobie, że przez następny miesiąc, ten film jest bezterminowy, kiedy go znajdziesz, to będzie tam informacja dla Ciebie. Jeśli chcesz przyjąć pozytywną energię z tego filmu, napisz w komentarzu, wszystko działa na moją korzyść. Oczywiście pamiętaj, że nie piszę nigdy do nikogo pierwsza z propozycją usługi. Jeśli ktoś do Ciebie napisał, to nie jestem to ja, także uważaj na to. No i sobie lecimy, zaobserwuj mój profil i już tutaj patrzymy, o co chodzi. Jest jakaś sytuacja w Twoim polu, która przede wszystkim przynosi Ci dużo jakiegoś takiego emocjonalnego rozproszenia. To jest sytuacja, która pokazuje się być dla Ciebie pewnym konfliktem wewnętrznym. Albo to jest konflikt właśnie z Tobą, w sensie sam ze sobą, pomiędzy swoimi myślami, emocjami i uczuciami. Albo to jest konflikt, który jest związany z innymi osobami w Twoim otoczeniu. Ja tutaj widzę, że możesz mieć pewne opcje do wyboru, albo możesz po prostu bujać w obłokach na temat jakiejś sytuacji, nie wiedzieć, czy jakaś osoba, czy jakaś sytuacja faktycznie jest w stanie się tutaj naprawić, czy nie. No widać, że coś przynosi Ci po prostu takie poczucie, że nie wiesz, co masz z tym zrobić. Trochę przez to wchodzisz w jakieś iluzje, właśnie gdzieś tam wyobrażasz sobie różne rzeczy. I robisz to z pozycji takiego zniechęcenia, tak jakbyś właśnie w tym konflikcie nie wiedziała do końca, co jest prawdą, a co nie, co ty tak naprawdę czujesz, a co nie. Możesz mieć takie poczucie, że w jednym dniu czujesz, że na przykład jakaś sytuacja czy jakaś relacja z osobą jest spoko, a w drugim dniu możesz czuć, że to nie jest coś, czego ty chcesz. To przede wszystkim dotyczy jakiejś relacji dla ciebie ważnej. To może być przyjaciel, przyjaciółka, ale przede wszystkim widzę relacje damsko-męskie, więc możliwe, że jakaś osoba, która tutaj się wiąże z jakimś gruntem też no, takiej sfery romantycznej dla ciebie. Widzę, że jesteś zniechęcona czymś, jeśli chodzi o tą relację. Coś cię zniechęciło w kontekście emocjonalnym. Jakieś wydarzenie spowodowało, że ty tak jakbyś zaczęła się powolutku emocjonalnie od tego odsuwać i jakbyś miała takie poczucie, że no kurczę, może to jednak nie jest dla mnie, może to się jednak nie uda, już nie liczę na to, że tutaj się coś zmieni, po prostu ciągle są jakieś konflikty, ja nie wiem, w co mam w końcu iść, a w co nie. I z jednej strony jest to połączenie pomiędzy tobą a jakąś osobą i ty to wiesz, i ta osoba też to wie, a z drugiej strony jest jakaś taka nieszczerość w tym wszystkim, właśnie taka nieszczerość, która mówi o tym, że nie wierzę w to, że ktoś podejdzie do tego w końcu poważnie, albo ja sama już nie podchodzę do tego poważnie. Ja sam nie podchodzę do tego poważnie, ze względu na to, że już tyle razy tutaj były te konflikty, że no już po prostu wszystko mi jedno, tak? Z jednej strony chcę tej relacji, z jednej strony wiem, że jest połączenie, a z drugiej strony się tak naprawdę martwię tym wszystkim.
Nie wiem, czy to się uda. Tutaj widzę sytuację, w której odnowi się pasja pomiędzy Wami, pomiędzy Tobą a jakąś osobą dla Ciebie ważną. Więc jest na pewno dużo pasji, jest dużo kreatywności, jest chęć wspólnej zabawy. Może być tak, że właśnie poprzez jakieś wydarzenie poczujesz się bardziej pewnie w tej relacji, poczujesz, że ta relacja znowu zaczyna być dla Ciebie pewnym spełnieniem. To może być jakiś wyjazd, to może być jakaś impreza. Powinniście tutaj spędzić czas ze sobą w sposób lekki i przyjemny, więcej frywolności wprowadzić do tej relacji. Widać, że między Wami jest ta iskra, jest ta pasja, po prostu jedyne co, to tutaj się pokazuje takie zniechęcenie emocjonalne po tych konfliktach. Może być nawet takie trochę przemęczenie tym wszystkim. Ale na pewno jeśli zainwestujesz w tą relację bardziej z pozycji pasji, z pozycji kreatywności, z pozycji właśnie jakiejś takiej lekkości i zabawy, to może podnieść Twoje poczucie radości w tej relacji, poczucie spełnienia i satysfakcji w kontekście emocjonalnym. Przede wszystkim poczujesz, że znowu ta relacja no po prostu wchodzi na dobre tory. Może być też tak, że niektórzy z Was trochę się przejmują jakąś imprezą, być jakimś wyjazdem, być jakimiś sprawami związanymi właśnie z mieszkaniem, niektórzy z Was nawet z mieszkaniem, ale coś takiego, co wiąże się właśnie z jakimś ruchem, gdzie ktoś gdzieś albo wyjeżdża, albo gdzieś inwestuje w coś z pozycji pasji. Niektórzy z Was też mogą się po prostu tym martwić. Jeszcze tutaj dla Ciebie widzę jakąś sytuację, w której istotna jest kobieta i jej perspektywa, jej jakieś zasady, granice, które ona chciała wprowadzić w tą relację. Możesz Ty być tą kobietą, może to być kobieta właśnie dotycząca tej relacji, czyli druga osoba. Jakiś wybór jest. Jest jakiś wybór, jeśli chodzi o lojalność wobec czegoś, o wartości. Może być tak, że na przykład tutaj ktoś chce postawić jakieś granice, warunki, chce po prostu, żebyście byli wzajemnie lojalni wobec czegoś, co jest dla Was ważne. Zasad, granic pewnych w relacji. Możecie wprowadzić pewne zasady, możecie wprowadzić na przykład jakąś dynamikę, którą chcecie w tej relacji uzyskać poprzez ustalenie sobie właśnie tych zasad, poprzez trzymanie się ich. Widzę, że kobieta mogła wyjść z takim ruchem albo wyjdzie, żeby właśnie powiedzieć, słuchaj, ja potrzebuję tego i tego, ja potrzebuję tutaj jakiejś stabilności, potrzebuję być może jakiegoś zobowiązania. Właśnie w ogóle między Wami istotne jest jakieś zobowiązanie, jakaś przysięga i lojalność. To jest coś, co miałoby Was wzmocnić i jak najbardziej to wzmocnienie jest możliwe, to wzmocnienie się pokazuje, ale ktoś tutaj ma jakiś dylemat i ktoś się zastanawia albo nad jakąś podróżą, albo właśnie ktoś ma jakiś dylemat dotyczący tego, czy to faktycznie się uda. Bo z jednej strony jest takie poczucie, że tak, to może nas wzmocnić, mamy tą więź, mamy pewne zasady, a z drugiej strony jest takie poczucie, czy tu już przypadkiem się wszystko nie zakończyło, albo być może między Wami już było wcześniej jakieś zakończenie pełne bólu, pełne takich naprawdę bardzo ciężkich emocji.
No i ty sobie myślisz teraz o tym wszystkim, albo ta druga osoba. Ktoś tutaj jest w takiej roli pustelnika, czyli osoby, która się troszkę właśnie wycofuje do wewnątrz i zaczyna myśleć na temat tego, co to mi dalej da, czy to jest w tym sens, czy nie. Więc ktoś jest rozszczepiony, ktoś tutaj nie potrafi do końca właśnie podjąć takiej decyzji, czego ja chcę się trzymać. Ktoś zaczął być taki bardziej w tym wszystkim frywolny, ktoś zaczął bardziej stawiać na siebie. Mocno widzę kobietę, która stawia na siebie, być może która zadecydowała właśnie o jakiejś zmianie, o jakiejś podróży, o tym, żeby coś tutaj się w ogóle przetransformowało o 180 stopni. Dużo jest tutaj refleksji na temat tego wszystkiego, no i znowu o podróży coś. Dużo jest refleksji na temat tego wszystkiego. Ta podróż być może ma wprowadzić właśnie jakieś takie poczucie spokoju, poczucie harmonii w emocjach i generalnie w tej relacji. Więc możliwe, że tutaj ktoś z Was, Ty albo ta druga osoba, będzie się podejmował jakiejś podróży. No i ta podróż jak najbardziej jest istotna. Jest istotna w kontekście Waszej relacji. Ona miałaby zawiesić pewne walki, ale widzę, że kobieta na pewno podchodzi tutaj do tego w ten sposób, że ona chciałaby się poczuć pewna siebie, kreatywna, chciałaby poczuć, że żyje, chciałaby poczuć tutaj się po prostu taka szczęśliwa sama ze sobą. Natomiast podróż bądź nowe perspektywy, które się tutaj pokazują, mogą stresować albo drugą stronę, albo mogą stresować kogoś, kto jeszcze jest związany z tą relacją. Ktoś się boi, że tutaj może będzie jakiś nowy początek, albo że ktoś zacznie wracać do jakiejś przeszłości. W sensie nowy początek nie jest z Wami konkretnie, tylko być może jakieś nowe życie, że się rozpocznie dla kogoś z Was. I ktoś się boi, że może zostanie w jakiś sposób tutaj przez to zraniony, porzucony, ktoś tutaj, że wróci do jakiejś przeszłości. Także tutaj raczej decyzja tak naprawdę o tym, czy Wy chcecie dalej kontynuować tą relację i czy chcecie ją naprawić, zależy od Was. Jest szansa na to, jest szansa na współpracę i co ciekawe, jest naprawdę szansa na stabilność. Może się to ustabilizować, jeśli naprawdę ustalicie pewne zasady, warunki, granice, jeśli będziecie się trzymać pewnej lojalności. Dla niektórych z Was oczywiście może być tak, że tutaj jest jakaś inna osoba w relacji, że ktoś jest w małżeństwie albo w związku. Dla niektórych tylko z Was oczywiście. I tutaj to może być też taka sytuacja, gdzie chcecie postawić w końcu tą sprawę na ostrzu noża. Chcecie, żeby ta osoba była na wyłączność. Chcecie, żeby była w końcu tutaj jakaś klarowność dla Was. No i na pewno tutaj jest taka rada dla osób, które nie wiedzą, co z tym wszystkim zrobić. Więcej lekkości, więcej przepływu. Oczywiście trzymamy się ustalonych zasad i granic, ale jeśli będziecie traktować w tej relacji więcej rzeczy jako coś takiego, co może być dla Was Nawet w formie żartu będziecie w stanie się śmiać sami z siebie, z tej osoby, z jakichś Waszych zachowań, które nie do końca były być może korzystne. To możecie ściągnąć z siebie taką presję i jakieś negatywne podejście. Natomiast jeżeli Wy pragniecie stabilizacji, pragniecie lojalności w tej relacji, a jej nie macie, bo na przykład druga osoba tego nie chce Wam dać albo jest w innej relacji, to rada jest tutaj taka dla Was, żebyście wyjechali sobie w jakąś podróż, żebyście się podjęli jakichś kroków, które przyniosą Wam taką inspirację do życia, przepływ, być może jakieś nowe znajomości, wtedy też zupełnie inaczej spojrzycie na tą obecną relację. Moja piękna duszo, jeśli przyjmujesz pozytywny dla Ciebie rozwój w tej relacji i w tej sytuacji, zaobserwuj mój profil i napisz w komentarzu, kiedy dokładnie widzisz ten film oraz że wszystko działa na Twoją korzyść.